I fryteczki mam już w naczyniu, naczyniach żaroodpornych. Ja mam takie dosyć małe te naczynia, więc paczka była siedemset pięćdziesiąt, w jednym byłoby za dużo, więc rozłożyłem to na dwa. Tutaj mam już wyciągnięte mięso, które wcześniej zamarynowałem, ono już jest też gotowe. Postało pół godziny w lodówce. I teraz fryteczki idą do piekarnika. Ja mam piekarnik ustawiony na dwieście stopni z termoobiegiem, więc one tam bardzo szybko dojdą do siebie. W międzyczasie na moim ulubionym pseudowoku na dużej temperaturze przygotujemy mięso i później będziemy to wszystko łączyć ze sobą. I mięso ląduje na woku, frytki włożyłem już. A, frytki włożyłem już wcześniej do piekarnika. Mięso wylądowało na woku. Jest bardzo wysoka temperatura, więc ono bardzo szybko dojdzie. Pięknie pachnie, te przyprawy tutaj dają cudowny aromat. Mieszamy, ciągle mieszamy, żeby nam się to nie przypaliło. Oczywiście wcześniej dałem tutaj troszeczkę oleju. Tak to wygląda. E, jeszcze nie jest gotowe. Musimy, musimy to mieszać tak długo, tak długo, żeby nie było tutaj żadnego różowego kawałka mięsa. One wszystkie, one wszystkie muszą się ładnie upiec. Smażyć właściwie, bo to smażymy. Ale sami widzicie, jakie banalnie proste to wszystko jest. Trzeba niestety tylko trochę chęci i samozaparcia. No i można w kuchni się uskuteczniać, sprawiając przy okazji przyjemność swoim najbliższym. Bo tak jak mówiłem, dzisiaj te kebaby to na życie, nie moich pociech. No, mięso też lubi uciekać. No jeszcze chwila. No jeszcze chwila i powinno być dobre.
Zawartość kaloryczna takiego dania jest też stosunkowo niewielka, bo frytki są robione w piekarniku, więc bez tłuszczu, nie, nie wciągają tego oleju. Mięso jest niskokaloryczne, też z minimalną ilością tłuszczu do smażenia i minimalną ilością tłuszczu wcześniej do marynowania. Ja tutaj dodam jeszcze trochę sosu sojowego, żeby to trochę bardziej podkreśliło delikatną słoność tego. Piekę to na średnim palniku. A teraz mi wystudziło się delikatnie przez to. Musi teraz znowu temperatury trochę załapać. Ale to mięso takie fajne, pachnące, ach, aż normalnie się chce jeść. Jeszcze moment. Mięso będzie gotowe, ono tutaj dojdzie. W międzyczasie pieką się frytki. Surówkę mamy gotową. A jeszcze sos. Potrzebny będzie sos czosnkowy. I wyciągamy z lodówy. Wyciągamy z lodówy sos. Tak wygląda w tej chwili mięso. Dosłownie minuta jeszcze. Trochę się odparuje, bo ten sos sojowy, który wlałem, to teraz tak troszeczkę tutaj jest płynny. To trochę odparuje. Eee, mięso puściło jeszcze soki swoje. Więc dajmy temu mięsu jeszcze mięsku minutę, może półtorej. No, frytki jeszcze chwilka też. Mniej więcej w tym samym czasie to będzie wszystko dojdzie. I za chwilę będę to wyciągał i łączył w jedną całość. Jak to mówią, skleroza nie boli. Ja robiąc surówkę zapomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Zapomniałem dodać do tego cebuli. Znalazłem jeszcze połówkę czerwonej cebuli, więc siekamy ją na takie drobne talarki.
I ona też ląduje w misce z surówką. Trzeba ją trochę rozdrobnić tutaj tylko w rękach. Mięso już mi doszło. Frytki w zasadzie też powolutku dochodzą. Ja już wyłączyłem termoobieg. Dopieka-, dopiekają się teraz na górnym grzaniu. O. I suróweczka zmodyfikowana. Od razu po sobie wszystko myjemy. Tak wygląda gotowe już mięso. Ono czeka jeszcze tylko za frytkami. Frytki, no jak to frytki. Jeszcze im tutaj chwilę dam. I za chwilę, tak jak powiedziałem, będziemy to wszystko zapiekać ze serem i łączyć z surówką. No i frytki mamy wstępnie podpieczone. Jedna rada, jak będziecie kupować frytki, to kupcie sobie frytki cienkie, nie te grube. Ja mam grube i dlatego one się tak długo dopiekały. Ale wstępnie są już podpieczone, więc posypujemy to wszystko teraz serem. Wcześniej startym przeze mnie własnoręcznie. I ponownie z tym serem fryteczki lądują w piekarniku, ale dosłownie już tylko na moment. Tak, żeby yy, tak to wygląda w wersji przed włożeniem do piekarnika i one tam lądują tylko po to, żeby się ten ser yy, rozpuścił. No i frytki mam już yy, gotowe. Yy, wygląda to yy, dokładnie w ten sposób. One są już teraz ładnie do-, zapieczone z tym serem, się ser fajnie roztopił. Na to będziemy kłaść teraz ciepłe mięso, które zostało wcześniej przeze mnie usmażone. Więc tak, połowa do jednego pojemnika, Połowa do drugiego. Mniej więcej trzeba to tam równomiernie tutaj rozprowadzić. I jedna uwaga, pamiętajcie moi kochani, że te naczynia są cholernie gorące, jak się je wyciąga z piekarnika, więc należy używać albo jakichś rękawic ochronnych, albo jakieś grube szmatki. No i teraz tak. Mięso ląduje. E, polewamy to naszym sosem czosnkowym. On się tu bardzo fajnie rozprowadza na tym. Tak, żeby to wszystko było w miarę równomiernie wszędzie ten sosik był. Drugą łychę, taką inną. Na to dajemy naszą surówkę. Ja jej zrobiłem tyle, że najprawdopodobniej część tej surówki mi zostanie. No, to też wyrzucimy w jedno miejsce, a później się rozgarnie. Ta micha to trochę waży. A nie, akurat powinno być w sam raz. Także pokrywamy to wszystko suróweczką. Pokrywamy suróweczką. Na koniec, o proszę, cyk. Na koniec dajemy resztę sosu. Tak jak postał w tej lodówce, to tylko zgęstniał jeszcze bardziej ten sos. Ale to nic.
I teraz po wierzchu, po wierzchu jeszcze trochę pietruszki, która nam się została. I tak właśnie wygląda już gotowe danie. E, także życzę wszystkim smacznego. Bon appetit.